Cześć, dzień dobry, witam się z Wami w kolejnym filmie. Już sobie zrobiłam moją mrożoną kawę. Mam nadzieję, że Wy również macie ze sobą coś do picia i dzisiaj zapraszam Was na kolejny odcinek Girl Talk, czyli poruszamy dzisiaj trudne tematy, tematy tabu. Ostatnio poprosiłam Was na Instagramie, abyście proponowali, jakie tematy powinnam poruszyć w tym odcinku i Wasze pomysły były no mocne, muszę przyznać, ale część z nich postanowiłam wykorzystać. Także koniecznie zostaw teraz łapkę w górę, zapraszam do dyskusji w komentarzach, zasubskrybuj kanał i zaczynamy. Czy pierwszy raz boli i kiedy tak naprawdę jest odpowiednia pora na pierwszy stosunek? Odpowiem najpierw na tą drugą część. Uważam, że nie ma tutaj czegoś takiego jak odpowiednia pora. Oczywiście stop. Mówimy już o człowieku bardzo mocno dojrzewającym lub dorosłym. Ja absolutnie nie popieram tego, aby dziewczyny traciły dziewictwo i decydowały się na taki krok w wieku powiedzmy 13-14 lat. Uważam, że po prostu wtedy dziewczyna jest jeszcze dzieckiem i oczywiście przeżywamy wtedy największą tak naprawdę taką burzę hormonów związaną z dojrzewaniem. Uważam, że absolutnie nie jest to dobry czas, zarówno fizycznie, jak i psychicznie. Więc mówiąc, że nie ma dobrego czasu, mam na myśli te starsze osoby, które są powiedzmy, wiecie, 16-17 plus. Sama osobiście znam osoby, które zdecydowały się na taki krok w wieku 16 lat, a znam również osoby, które dużo, dużo później to zrobiły, czyli na przykład w wieku 23 i 4 lat. I powiem Wam tak, ja osobiście uważam, że nie ma nic złego w tym, że nie stracimy tego dziewictwa po prostu wcześniej, w wieku nastoletnim, dlatego że kluczem tutaj jest to, żeby mieć odpowiedniego partnera i uważam, że ten pierwszy raz z miłości to jest coś najpiękniejszego, co może Wam się przydarzyć. Dlatego sama bardzo mocno to rekomenduję, żeby zrobić to tym bardziej po raz pierwszy z osobą, której ufamy, którą kochamy i która chce dla nas dobrze, która nas w tym wesprze. Wy nie wiecie tak naprawdę, jak będzie wyglądał Wasz pierwszy raz. No i tutaj właśnie odpowiadając na pierwszą część tego pytania, czyli czy pierwszy raz boli. No, ja mogę odpowiedzieć jedynie za siebie i na swoim przykładzie nie. Ale też od razu dodam, że większość koleżanek, z którymi na ten temat rozmawiałam, miało zupełnie inne doświadczenia. To jest tylko moja opinia, aczkolwiek mogę się mylić. Być może tutaj ma znaczenie też doświadczenie partnera, między innymi oczywiście. Natomiast nie mam pojęcia, ja mogę odpowiadać tylko na swoim przykładzie. Także jak najbardziej jakby pierwszy raz to jest coś, co może boleć i jest to naturalne, tak też nas uczą nawet w filmach, w różnych książkach i tak dalej.
To jest takie coś, co może nam sprawiać jakiś ból w tym danym momencie, natomiast u każdego będzie to inaczej. Ja pamiętam, że trochę stresowałam się tym, że będę odczuwała właśnie ten ból i no mocno to miałam tak z tyłu głowy, bo nie wiedziałam tak naprawdę, z czym to się wiąże, dlatego no ja miałam miłe zaskoczenie, że było w porządku. I tak naprawdę, wiecie, ja się w ogóle nie zorientowałam, ale to też wynika z tego, że po prostu robiłam to z osobą, którą kocham. Drugi temat, o który prosiłyście, to są rozstania. Ja już kiedyś o tym mówiłam, ale tutaj znów pojawiły się takie pytania, jak poradzić sobie z rozstaniem, na czym się skupić, jakie są najlepsze metody i jak ja sobie z takim rozstaniem radziłam. No i muszę przyznać, że ja nie miałam może tych rozstań jakoś wiele, bo miałam przed Zygą taki jeden poważniejszy związek, znaczy on był w czasach powiedzmy nastoletnich, natomiast trwał bardzo długo. No i też ja z tym chłopakiem mieszkałam. Także no mogę powiedzieć, że on był poważny. I później miałam taki bardzo krótki związek, aczkolwiek intensywny i też musiałam się troszeczkę po tym pozbierać. To wszystko, słuchajcie, zależy od okoliczności, bo kiedy rozstawałam się z chłopakiem tym właśnie pierwszym, to ja to bardzo mocno przeżywałam. To była oczywiście pierwsza miłość, ten związek też był mocno toksyczny, z perspektywy czasu mogę to stwierdzić. Może kiedyś Wam o tym opowiem. Ja nie będę Wam mówiła, że po rozstaniu absolutnie nie zamykajcie się w domu, w czterech ścianach, musicie wyjść do ludzi i tak dalej. Dlatego, że każdy człowiek jest inny i każdy czegoś innego potrzebuje. Ja sama pamiętam, kiedy rozstawałam się z tym pierwszym chłopakiem, potrzebowałam wręcz takiego czasu, żeby posiedzieć właśnie w samotności, w pokoju, paliłam sobie fajkę za fajką i generalnie było mi bardzo, bardzo smutno. Wypłakałam swoje, ale ten czas też pozwolił mi na to, żeby już wyjść do ludzi w nieco lepszym stanie i wtedy mogłam sobie po prostu co nieco odreagować. Także takie gadanie o tym, że pamiętaj, po rozstaniu od razu spotykaj się ze znajomymi, właśnie, nie wiem, realizuj swoje pasje i tak dalej. Dla mnie to jest trochę taki bullshit, bo jeżeli to Wy jesteście tą osobą porzuconą, wydaje mi się, że jest to ostatnie, o czym myślicie, dlatego że musicie sobie pewne rzeczy przepracować. Ja wręcz polecam taki czas w samotności przez chwilę, żeby sobie poukładać wszystko w głowie na spokojnie, bez różnych innych bodźców z zewnątrz. Uważam, że to jest bardzo ważne, żeby już później wejść też i w zdrowszą relację i w ogóle wyleczyć się tak naprawdę. Moim zdaniem to jest właśnie klucz do tego. Było też takie fajne pytanie, może też ktoś tak młodszy mnie ogląda. Widzę co prawda statystyki i tych osób jest bardzo, bardzo malutko. Mimo wszystko poruszę ten temat. Słuchajcie, pierwszy okres. Ktoś mnie zapytał, czy pamiętam, jak to wyglądało. I tak owszem, ja miałam to szczęście, że nie pamiętam, ile miałam lat, ale dostałam swój pierwszy okres w domu. I byłam, można powiedzieć, na to przygotowana, dlatego że ja byłam jedną z dziewczynek w szkole, które w klasie, które dostały ten okres raczej później niż wcześniej. I widziałam doświadczenia moich koleżanek z tym związane, nieraz, słuchajcie, traumatyczne i faktycznie, no, Bardzo mocno im wtedy współczułam, bo właśnie ta miesiączka pojawiała się na przykład w klasie, wiecie, tak przy wszystkich, że to było po prostu widać i no biedne były naprawdę. Ja miałam to szczęście, że dostałam go po prostu w domu, nawet słuchajcie, w łazience, to znaczy to było tak, że mnie zaczął boleć brzuch, ja poszłam do toalety i zobaczyłam, że okej, to chyba jest to. Oczywiście, że spanikowałam, bo to nie jest tak, że wiecie, byłam do tego stopnia przygotowana, że wyjęłam sobie tam podpaskę, zabezpieczenie i super. Ja oczywiście od razu, wiecie, ręce mi troszkę zaczęły się trząść, <laughs> zawołałam do łazienki mamę. Pamiętam, że pokazała mi moją bieliznę i mówię, mamo, czy to jest okres? I moja mama powiedziała, że tak. Oczywiście dała mi wtedy podpaskę i wiecie, nie było to nic absolutnie traumatycznego. Później mi, pamiętam, wszyscy też pogratulowali, że okej, stałaś się już kobietą i tak dalej. Takie, wiecie, typowe gadanie później dookoła ludzi, żebym jakkolwiek lepiej się z tym poczuła, bo oczywiście, że byłam trochę zawstydzona, wydaje mi się, że to jest coś po prostu normalnego, ale każda przez to musi przejść. Alkohol czy inne rzeczy? Nie wiem, czy to usłyszycie, ale tak strasznie się rozpadało. Więc wracając do tego pytania, ja, słuchajcie, jestem zdania, że wszystko jest dla ludzi w umiarze. Ja nie jestem ani osobą palącą dużo, ani osobą pijącą dużo. Natomiast i jedno, i drugie jest dla mnie po prostu okej, natomiast bardzo, bardzo sporadycznie po jakiekolwiek używki sięgam, bo wiecie co, ja lubię napić się alkoholu na przykład, ale ja zawsze mam coś takiego, im właśnie jestem starsza i też więcej teraz pracuję, to mam z tyłu głowy tą taką, wiecie, lampeczkę, która się zapala w tym momencie i mówi, dobra, ale pomyśl o jutrzejszym kacu. I faktycznie bardzo często z tego powodu rezygnuję z picia. No i tak jakoś wygrywa po prostu chęć komfortowego poranka i następnego dnia. Było też sporo pytań o pewność siebie, jak się tego nauczyć, co tak naprawdę trzeba robić, jak nie przejmować się opinią innych. Ja planuję, naprawdę planuję nagrać osobny taki filmik, bo to jest też mocno coś, co mnie dotyczy, dlatego że ja bardzo długo uczyłam się tej pewności siebie i tego, żeby nie robić nic sobie z tego, co mówią inni. No więc chciałabym o tym opowiedzieć trochę więcej. Teraz jakbym miała odpowiedzieć bardzo krótko, wydaje mi się, że kluczem jest zrozumienie w swojej głowie tego, że innych ludzi wcale nie interesuje nasze życie. Ja bardzo długo się tego uczyłam i wydawało mi się, że okej, ale przecież oni czasem o mnie plotkują, albo ktoś powie mi coś niemiłego i tak dalej. Prawda jest taka, że nawet jeżeli ktoś Was skrytykuje albo coś Wam powie, on to zrobi w danym jednym momencie. I czy Wy myślicie, że ta osoba będzie Wami sobie zaprzątała głowę przez kolejne kilka dni, tygodni, miesięcy. Absolutnie nie. To może być czasem przepływ chwili i problem tak naprawdę tej osoby, może to być przejaw jakiejś jej zazdrości, cokolwiek, ale później ona wróci do swoich spraw. No chyba że mamy do czynienia z toksycznymi ludźmi, ale tym już w ogóle bym się nie przejmowała, dlatego że to świadczy już tylko i wyłącznie o nich. Uważam, że każdy ma swoje życie i każda normalna osoba wystarczająco się na tym życiu skupia i po prostu nie ma czasu na ocenianie aż tak innych i bardzo, bardzo dużo rzeczy siedzi w naszej głowie. To jest mniej więcej tak, jak próbowałam kiedyś nagrywać publicznie i wyciągałam po prostu aparat. Wydawało mi się, że ja tak strasznie głupio wyglądam i na pewno ludzie się będą ze mnie śmiać. Może ktoś coś mi powie. Czy ludzie tak robią? Nie, nikt tak nie robi. Nikt do ciebie nie podejdzie na ulicy i nie powie ci: hej, co ty robisz? W ogóle nie. Ludzie się tak nie zachowują. Dlatego wszystko, słuchajcie, siedzi w naszej głowie i powinniśmy się tego pozbyć. Ja Wam troszeczkę więcej o tym opowiem, obiecuję, w przyszłym tygodniu. Tak, na pewno taki filmik nagram a propos pewności siebie i tego, jak to u mnie wyglądało. Toksyczny partner. Ja troszeczkę o to zahaczyłam w tym pytaniu o rozstaniach, dlatego że to jest też taka moja prywatna historia z życia. Ja miałam do czynienia z takim toksycznym partnerem i powiem Wam, że to jest bardzo, bardzo ciężki temat. Z takiej toksycznej relacji, zwłaszcza damsko-męskiej, uważam, że jest bardzo ciężko wyjść i bardzo często też nie jesteśmy w stanie tego zrobić samodzielnie. Haczyk jest tutaj taki, że ja na swoim przykładzie będę mówiła, kiedy ja tkwiłam w takiej relacji i bardzo dużo ludzi naokoło mówiło mi właśnie, jak to wygląda po prostu z boku i że nie powinnam na to, na to, na to pozwalać. Później, że powinnam się rozstać z tym chłopakiem. To wiecie, ja negowałam wszystko, dosłownie wszystko i nawet zauważyłam taką zależność, że im bardziej ktoś mi mówił, że powinnam na przykład zerwać, tym bardziej ja robiłam na przekór i w to brnęłam. Dlatego, że byłam bardzo mocno uzależniona od tej osoby i bardzo mocno poddana jej w 100%. Przy czym ta osoba wysysała ze mnie niemal wszystko dobre rzeczy, które po prostu miałam. Ja z tej relacji wyszłam bardzo mocno na tamten czas pokiereszowana. To też była taka relacja w młodym, nastoletnim wieku i to jest w ogóle najgorsze moim zdaniem, co się może zdarzyć nastolatce. Bo wiecie, teraz już jako dorosła osoba wydaje mi się, że jest troszeczkę inaczej mimo wszystko. Oczywiście, że wciąż jest to okropnie ciężkie i nawet nie chcę po prostu o tym myśleć. Natomiast dorosły człowiek jest w stanie już inaczej spojrzeć na pewne rzeczy niż dojrzewająca nastolatka, która jest po uszy zakochana i wydaje jej się, że ta osoba to jest jej miłość na całe życie, z którą, wiecie, będzie miała dzieci i tak dalej. To są zupełnie moim zdaniem dwie różne sprawy i ta, i ta jest ciężka, ale co ja bym mogła poradzić Jeśli jesteście w takiej sytuacji albo wydaje Wam się, że możecie być, serio, dajcie szansę innym ludziom i ich radom. Ja nie mówię, że macie słuchać każdego, bo nie wszystkie rady są dobre i to tak naprawdę koniec końców Wy wiecie, co jest dla Was najlepsze, ale mimo wszystko jednak ludzie czasem są w stanie dostrzec pewne rzeczy i nie musicie, wiecie, od razu robić tak drastycznego kroku jak zerwanie, ale przyjrzyjcie się po prostu temu i nie róbcie sobie od razu takiej tarczy, tylko po prostu wysłuchajcie kogoś obiektywnego i po prostu same, czy tam sami przyjrzyjcie się temu problemowi, bo może wtedy Wy właśnie na coś tam zwrócicie uwagę. No i ostatni temat, który dzisiaj chciałabym poruszyć, to kto płaci na randce. Tych pytań, słuchajcie, aż 3 dostałam, także w sensie co ja o tym uważam, no i już mówię. Ja osobiście zawsze jak chodziłam na randki, byłam przygotowana i miałam jakieś pieniądze w portfelu. Ale nie ukrywam, że było mi zawsze bardzo miło, kiedy to chłopak płacił za randkę. I mam na myśli tutaj oczywiście jakąś randkę w kawiarni, czy kino, czy wiecie, no bo tak zazwyczaj wyglądają te zwłaszcza początkowe randki. Kilka razy zdarzyło mi się coś takiego, że chłopak powiedział, okej, to składamy się po połowie, albo ile wyszło za twój rachunek. I jakby okej, to było moje zamówienie, więc ja sobie za nie zapłaciłam, ale kurczę, miałam taki troszeczkę niesmak. Ja nie krytykuję tego, jeśli jesteście zdania, że każdy sobie powinien zapłacić za rachunek. Ja jestem troszeczkę taka staroświecka w tych sprawach i uważam, że facet powinien po prostu za nas zapłacić na tej randce. Tak mi się wydaje, ale możecie mi napisać, co wy myślicie w komentarzu, jestem bardzo ciekawa. Oczywiście też muszę tutaj dodać, że kiedy ja byłam jeszcze młodsza i powiedzmy nie miałam takich za bardzo swoich pieniędzy, tylko gdzieś tam, wiecie, kieszonkowo od rodziców i tak dalej, to później już te kolejne randki, zwłaszcza w związku, no to były fundowane tak jakby na pół, no bo to było trochę, wiecie, bardziej logiczne, dlatego że ani ja, ani mój ówczesny chłopak nie zarabialiśmy, więc po prostu składaliśmy się na te różne rozrywki. Natomiast zwłaszcza ta pierwsza randka to powinno być coś takiego, co facet po prostu nam, wiecie, znaczy nam, no opłaci ten rachunek i tyle. Takie jest moje zdanie. Ja Wam, kochani, bardzo dziękuję za oglądanie. Proszę jeszcze raz zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, żeby nie przegapić żadnego filmu. Przypominam, że filmy są codziennie o 17:00. Ja teraz się z Wami żegnam, życzę Wam udanego weekendu, no i buziaki. Pa!